Skye Trail to nieoficjalny, wymagający szlak prowadzący przez bezwzględnie najpiękniejsze rejony Szkocji, Isle of Skye. Już sama nazwa jest tajemnicza, intrygująca. Naprawdę, natura stworzyła tam wyjątkowy spektakl. Zanurzyć się weń z plecakiem i namiotem jest marzeniem każdego trekkera. Pikanterii dodaje to, że szlak jest nieoznaczony, pogoda zmienia się jak w kalejdoskopie i atakują nas dzikie, krwiożercze bestie. Zostań, zobacz, poczuj ten klimat. Prawie sto trzydzieści kilometrów z plecakiem i namiotem przez szkocką wyspę Skye. Ruszamy już teraz. Stabilna, piękna pogoda, dużo słońca i minimalna liczba opadów. Nie, to nie było w Szkocji. Szczególnie na wyspach możecie liczyć na pogodowy koktajl. A o deszczu będziecie rozmawiać w kategorii kiedy, a nie czy. Dlatego podstawą jest porządny zestaw przeciwdeszczowy. Kurtka z właściwą membraną, spodnie przeciwdeszczowe, takież wodoodporne buty lub skarpety. Nie tylko chodzi o deszcz, ale także podmokłe tereny, których często nie da się zwyczajnie ominąć. Polecam wziąć ze sobą namiot, a jak namiot to śpiwór i materac, aby skorzystać z okazji i spędzić noce w tych nieziemskich okolicznościach przyrody, a można tam znaleźć prawdziwe perełki. Swój namiot rozbić można praktycznie wszędzie, jest tylko jedna bardzo ważna zasada – leave no trace, czyli nie pozostawiaj po sobie żadnych śladów. Teraz pora wrócić do tych krwiożerczych bestii. Oczywiście mowa o midges, czyli małych muszkach, które atakują trekkerów. Naprawdę potrafią uprzykrzyć wieczór w pięknym miejscu. Dlaczego mowa o tym akurat w części sprzętowej? Bo z rzeczy mniej standardowych będzie potrzebna siateczka chroniąca przed tymi wścibskimi potworami. Najlepszymi miesiącami na wybranie się na Skye Trail są miesiące wiosenne i letnie. Jednak z wielu opracowań wynika, że najlepszym miesiącem jest maj. Wtedy to pogoda jest stabilna, jest minimalna liczba opadów i szlak jest wolny od plagi midges, która to przypada na miesiące letnie. Tak jak już wspominałem, szlak jest nieoficjalny i nie posiada oznaczeń. Często nie ma nawet wyraźnie zaznaczonej linii ścieżki. Wgraliśmy zatem mapy w zegarki oraz telefony. Warto tutaj mieć ściągnięte ślady G P X i liczyć na to, że będzie można być zawsze online. Dodatkowo zaopatrzyliśmy się w przewodnik. Jednak czyhała tutaj pewna pułapka. Gdy zaczęliśmy go czytać bardziej wnikliwie w trakcie lotu samolotem, okazało się, że użyte w nim słownictwo jest na tyle specyficzne, że trudno było nam z niego w pełni skorzystać. Byliśmy tutaj zdani na elektronikę, która jednak współpracowała z nami całkiem sensownie.
Zegarek na bieżąco pokazywał drogę, a gdy potrzebowaliśmy dokładniejszych wskazań, sięgaliśmy po telefon. Poważniejszy problem pojawił się w zasadzie raz, gdy zaatakowała nas solidniejsza mgła i nie było wyznaczonej ludzkimi śladami widocznej ścieżki. Kręciliśmy się stosunkowo długo, zanim odnaleźliśmy kierunek, w którym należy podążać. Z Polski najlepiej jest dolecieć do Glasgow. Tam przesiąść się w autobus do Portree, a następnie lokalnym autobusem dostać się na początek szlaku. Warto tutaj zarezerwować wcześniej bilety do Portree, aby nie zostać z plecakami na przystanku, jak nam to się zdarzyło. Ale o tym opowiem innym razem. Autobusy w Szkocji nie są tanie, ale za to są wygodne i jadą przez piękną Szkocję. Szlak rusza spod czerwonej budki telefonicznej usytuowanej in the middle of nowhere w miejscowości Rubahanish. Jak rozpoczynaliśmy naszą wędrówkę, pogoda była całkiem znośna. Gdyby nie wiatr, nie byłoby się do czego przyczepić. Jednak już po niecałej godzinie marszu miało się to zmienić. Zaczął padać deszcz. Skryliśmy się na chwilę w ogólnodostępnej chatce Bafy, która niestety była królestwem wilgoci i wszędobylskiego grzyba. My założyliśmy przeciwdeszczową odzież i ruszyliśmy dalej. Droga prowadziła przepięknym klifowym wybrzeżem. Ostatecznie tego dnia dotarliśmy do hostelu we Fludgarry, w którym nie było już miejsc, ale za drobną opłatą mogliśmy skorzystać z kuchni, łazienki, suszarni i rozbić namiot w wyznaczonym miejscu. Następnego dnia pogoda sprzyjała, a okazał się być to najbardziej widowiskowy, widokowy odcinek. Drugi etap trasy jest często uważany za najtrudniejszy na szlaku Skye Trail, ponieważ prowadzi przez skaliste tereny dramatycznego Quiraing i grzbietu Trotternish Ridge, skąd roztaczają się wspaniałe, wręcz nieziemskie widoki. Tylko na to popatrzcie.
Dzień skończyliśmy w pięknie usytuowanym miejscu, które było dla mnie spełnieniem marzeń, a już następnego ranka mieliśmy dotrzeć do jednej z największych atrakcji wyspy, czyli Old Man of Storr. Usłyszeliśmy krople deszczu uderzające o nasz namiot. Wyszliśmy wprost na rozlane mleko i właśnie wtedy, w tych okolicznościach, niełatwo było odnaleźć drogę. W końcu pogoda poprawiła się i dotarliśmy do wyznaczonego celu. Formacja skalna była doskonale widoczna, a robiła niesamowite wrażenia. Według legendy Old Man of Storr był olbrzymem, który mieszkał w Trotternish Ridge. Kiedy został złożony do grobu po śmierci, jego kciuk, stary człowiek, pozostał częściowo nad ziemią. Wkroczyliśmy w kolejną część szlaku. Poruszaliśmy się brzegiem Loch Litean. Widoki nadal były spektakularne. Dochodziliśmy do Portree i marzyliśmy już tylko jednym. Fish and chips. Udało się. Charakterystyczne kolorowe domki, mewy, my i fish and chips. Warto tutaj wspomnieć, że Portree to stosunkowo duże miasto, gdzie znajduje się dobrze wyposażony sklep outdoorowy, w którym można uzupełnić braki sprzętowe. My ruszyliśmy dalej i trochę przez przypadek zamiast na polu namiotowym wylądowaliśmy w domkach kempingowych. Kolejny dzień to początkowo dość monotonna asfaltowa część szlaku. Potem podążaliśmy wzdłuż brzegów jeziora Loch Saligan.
Przekroczyliśmy dziką rzekę, by dotrzeć do malowniczego mostu w miasteczku Saligan. Warto odnotować, że znajduje się tam hotel oraz pole namiotowe. My, nie zatrzymując się na dłużej, wkroczyliśmy w dalszą drogę. Kolejny etap prowadzi ponownie w głąb lądu, podążając trasą przez Glen Saligan, dzielącą góry Red i Black Cuillin. Pogoda powoli zaczęła się pogarszać. Otaczały nas góry, leciały na nas strugi deszczu. Nie pozostało nam nic innego, jak iść, aż pogoda się poprawi. W końcu dotarliśmy nad górskie jezioro. Jak tylko je zobaczyliśmy, wiedzieliśmy, że zostaniemy tam na noc. Zobaczcie dlaczego. Ponownie obudziły nas uderzające namiot krople deszczu. Ponownie pakowaliśmy się w niezbyt sprzyjających warunkach pogodowych. Dotarliśmy do zatoki, potem brzegiem jeziora, klifową ścieżką przedostaliśmy się do miasteczka Elgol, gdzie odwiedziliśmy sklep. Szybka kawa, zakupy i w drogę do Torrin. Niestety kawiarnia Blue Shed Cafe w Torrin, usytuowana tuż przy szlaku, była już zamknięta. Noc spędziliśmy w przytulnym domku, który znajomi wynajęli na wakacje i przypadkowo znajdował się akurat na drodze naszego Skye Trail. Następnego ranka wyruszyliśmy na nasz ostatni odcinek szlaku, kończący się w Broadford.
Ostatni odcinek był ciekawy nie tylko pod względem widokowym, ale i historycznym, ponieważ wędrowaliśmy poprzez pozostałości dawno opuszczonej wioski Brora. Niewiele z niej pozostało poza kilkoma nisko położonymi murami, ale jest wystarczająco dużo dowodów, aby zauważyć, że była to niegdyś kwitnąca osada. Ostatecznie doszliśmy do Broadford, czyli do końca szlaku. Broadford to całkiem spora wioska, w której znajdują się hotele, noclegi typu bed and breakfast, duży supermarket, jak również pole namiotowe. Co ważne, z Broadford można autobusem dostać się bezpośrednio do Glasgow. Trasa Skye Trail to sto dwadzieścia osiem kilometrów wymagającego marszu z Rubanish do Broadford. Prowadzi niesamowitym grzbietem Trotternish Ridge, a potem cieniem majestatycznych gór Cuillin. Pozostałe odcinki szlaku podążają wzdłuż pięknych, ale rzadko odwiedzanych nadmorskich klifów, stromymi ścieżkami lub opuszczonymi wioskami. Jeżeli powyższy opis spodobał Ci się, poszukujesz wyzwań, kontaktu z naturą, nie boisz się zmiennej szkockiej pogody i nie lubisz tłumów, to ten szlak jest dla Ciebie. Zasubskrybuj mój kanał, aby zobaczyć kolejne tego typu filmy. A gdybyś miał, miała jakieś potrzeby, na które miałbym odpowiedzieć, pisz proszę w komentarzach.